Wiecie, ile zarobił Kapitan Marvel w drugim weekendzie? sześćdziesiąt dziewięć milionów dolarów. A sama produkcja zanotowała pięćdziesiąt pięć procent spadku frekwencji, co jest normalnym wynikiem przy produkcjach Marvela. Daleko w tyle plasuje się Kraina Cudów z tylko albo aż szesnastoma milionami dolarów. Ale zanim przejdziemy dalej, witam na Lootboxie. Nie za bardzo rozumiem, co się wczoraj od Janie Pawliło. Przecież my zaraz dobijemy trzysta subów. Dziękujemy za wszelkie wsparcie i zapraszamy do strzelenia czerwonego przycisku pod filmem. Damy radę pod tym odcinkiem dobić piętnaście łapek w górę? Oto najlepszy komentarz spod poprzedniego odcinka. Chcesz się tutaj znaleźć? Wiesz co robić. Ja osobiście fanem Harry'ego Pottera nie jestem, ale dobrze kojarzę Hagrida. Wy pewnie też. Robbie Coltrane, znany właśnie z roli filmowego dużego kolegi Harry'ego, był ostatnio widziany na wózku inwalidzkim. U sześćdziesięciodziewięcioletniego aktora zdiagnozowano chorobę zwyrodnieniową stawów, co oznacza, że jedno z kolan praktycznie nie posiada cząstki stawowej. Takie coś musi naprawdę boleć. Filmowy Hagrid nie jest w stanie poruszać się o własnych siłach, a niedługo czeka go operacja, która będzie miała miejsce w Stanach Zjednoczonych. Aktor jest nastawiony optymistycznie, ale nie ukrywa też frustracji, co jest raczej normalne w takiej sytuacji. Wszyscy trzymamy kciuki, żeby jak najszybciej wrócił do zdrowia. Ciekawostka. Wiem, że to tutaj nie pasuje, kompletnie tutaj nie pasuje, ale znalazłem coś takiego na Reddicie i <laughs> po prostu muszę wam to pokazać.
Oh, I can't stand the wailing of women.
One word and I hit you again.
I'm telling
Go.
Apex Legends to gra, która do mainstreamu weszła z buta. Gracze jednak zastanawiali się, dlaczego gra jest tak bardzo wolno rozwijana. Gdzie duo? Gdzie solo? Gdzie karnet? Takie pytania padały tysiące razy. Respawn Entertainment rozwiał wszelkie wątpliwości i chyba wczoraj, to zależy kiedy ja to zmontuję, inaczej. Dobra, inaczej. dziewiętnastego marca Respawn Entertainment wprowadził do gry przepustkę sezonową oraz nową postać Octane'a, o której już mówiliśmy sobie w jednym z odcinków. Macie w karcie. Piszcie, jak tam wrażenia z karnetu. Premiera Sekiro za kilka dni, a ja już jestem napalony na rzeź, jaka mnie czeka. Ej, w ogóle, dajcie znać, czy chcielibyście streamy z gierki From Software. W ogóle dajcie znać, czy chcielibyście streamy z byle czego. Ja bym chętnie porobił. Wracając do tematu. Twórcy Sekiro, żeby tuż przed premierą nahypować graczy, postanowili wypuścić do sieci mega dynamiczny trailer. Całą magią tego klipu jest to, że pozwala spojrzeć na możliwości protagonisty. Widzimy wykorzystanie specjalnej łapy, która ułatwia poruszanie się. <laughs> Zresztą co ja będę gadać. Rzućcie okiem, a jak chcecie zobaczyć cały zwiastun, to link macie standardowo w opisie.
Or set them ablaze with the flame vent. Stun and confuse enemies with shuriken and firecrackers. Or deflect heavy attacks with the loaded umbrella.
Ciekawostka z Avengers Endgame. Jeden z fanów postanowił wykonać plakat kwietniowego widowiska. Nie wydaje wam się, że wygląda o niebo lepiej od oryginału? Oczywiście ja nic nie zarzucam oficjalnemu, no ale to wygląda obłędnie.
Ostatnio pokazywałem wam zdjęcia z planu Wiedźmina. Widać na nich było tylko statystów. Tym razem otrzymaliśmy coś większego. Fotografia pochodzi z nieoficjalnego źródła i pokazuje nam, jak wygląda Geralt z Rivii grany przez Henry'ego Cavilla. Mężczyzna widziany jest z daleka, więc wielu szczegółów po prostu nie da się zauważyć. Dużą rolę w serialu zagra też oczywiście postprodukcja. Czekacie na Wiedźmina? Bo ja cholernie. Do trzystu brakuje naprawdę niedużo, więc uderz suba. Odcinki pojawiają się codziennie o godzinie szesnastej zero zero, więc by nie przegapić, strzel w dzwoneczek, obiecuję, że nie pożałujesz. Na koniec zostawiłem temat, który nie dla wszystkich wyda się ważny. Ciekaw jestem, czy wśród swoich widzów jest jakiś fan Dragon Balla. Przechodząc do tematu, Dragon Ball Super skończył się w marcu dwa tysiące osiemnastego roku. Miało to być definitywne zamknięcie serii. Na szczęście fani nie dali za wygraną. Zainteresowanie Superką było tak wysokie, że twórcy postanowili nie porzucać projektu. W kwietniu mają miejsce trzydzieste urodziny serii Dragon Ball i pewnie tam zostanie zapowiedziany serial, jak i gra. Widowisko ma rozpocząć się w lipcu, nie wiemy, gdzie będzie rozgrywała się akcja, ale zapewne będzie to bezpośrednia kontynuacja. To niby nieoficjalna informacja, ale wydaje mi się, że niedługo otrzymamy jakąś zapowiedź. Tymczasem ja dziękuję wam za obejrzenie, zostawcie łapki w górę oraz suby, bo lecimy do trzystu jak burza. Komentarze też są mile widziane, bo czytamy wszystkie i na wszystkie odpowiadamy. Znaczy, no nie na wszystkie odpowiadamy, ale wiecie, o co chodzi. Dziękuję za obejrzenie, trzymajcie się, cześć!